Nawiązując do wczorajszego posta, jak zaakceptować siebie, jak nie mieć do siebie żadnych pretensji, jak polubić siebie. Wczoraj spotkała mnie taka sytuacja, którą chciałam się z Wami podzielić. Ja zawsze w czasach szkolnych, od zawsze byłam taka, że nie potrafiłam w pełni być tu i teraz. Nie potrafiłam skupić się na lekcji, na znajomych, na przyjaciołach. Zawsze byłam taka, że miałam tak zwane zawiechy, jak to mówili moi znajomi, koleżanki, koledzy, nawet nauczyciele. Zawsze byłam taka, że odlatywałam w inny świat. Niby lekcja była, działo się, trzeba było po prostu skupić się, a ja zawsze byłam taka, że gdzieś tam odlatywałam w ten inny świat i po prostu jak ktoś się mnie o coś zapytał, to ja nie wiedziałam, co się dzieje tutaj, bo ja byłam w tym innym świecie swoim. I uczniowie, nauczyciele zauważali to, że ja taka jestem i mnie za to krytykowali, wyśmiewali mnie za to. I ja też sama siebie na tamten okres nie lubiłam tego w sobie, więc też tak naprawdę wewnętrznie, bo wtedy nie byłam tego świadoma, że ja wyśmiewam siebie oczywiście, też sama siebie oceniałam za to, krytykowałam wewnętrznie, wyśmiewałam od wewnątrz. Chciałam wtedy na tamten czas wygonić tą cechę charakteru z siebie. Chciałam być tak jak wszyscy, ale nie byłam. Nie akceptowałam tego, nie lubiłam w sobie i jeszcze ci ludzie na zewnątrz, koledzy, koleżanki z klasy, nauczyciele też po prostu nie lubili tego we mnie. Może nie lubili, ale oceniali, krytykowali. Ja widziałam, że oni tego nie lubią. Oczywiście dlatego, że ja nie lubiłam tego w sobie, ale wtedy o tym nie wiedziałam, jak to działa. Bo wszystko zawsze bierze się z nas. Jeżeli ja oceniam siebie, jeżeli ja krytykuję siebie za coś, wtedy ja za tą cechę charakteru, której nie lubiłam, nie znosiłam, czułam takie niefajne uczucie do siebie, to automatycznie ja musiałam zobaczyć to na zewnątrz. Musiałam usłyszeć to od uczniów, od nauczycieli, musiałam zobaczyć te krzywe spojrzenia na ten temat, jeżeli ja to pokazuję, tą swoją część charakteru, bo ona się ujawnia, a ja tego nie lubię, nie akceptuję, wyśmiewam, oceniam swoim uczuciem, swoją myślą, więc ja musiałam zobaczyć to na zewnątrz. Musiałam usłyszeć, zobaczyć, że tak jest. Musiałam dostać te potwierdzenie, że to jest beznadziejna cecha i w ogóle, że ja taka jestem. I spotkała mnie wczoraj taka fajna sytuacja. Spotkałam dawnego znajomego właśnie z okresu szkolnego. Rozmawialiśmy dłuższy czas i zapytał mnie na koniec, a dalej taka jesteś? Dalej taka jesteś, że masz te zawiechy swoje?
I ja jak to usłyszałam, to powiedziałam, no tak, ja cały czas taka jestem. <clears throat> Cały czas taka jestem, że wiesz, siedzę, siedzę sobie, siedzę i nagle bum, wpadam w ten swój świat. Ja mówię, cały czas taka jestem, nic się nie zmieniło. I wtedy po prostu poczułam w sobie, wow, że ja akceptuję siebie w pełni. Bo gdy ja o tym mówiłam, to ja uśmiechałam się do tego, to ja naprawdę to polubiłam w sobie i ja nie mam z tym problemu, że ja mam w sobie tą cechę. Kiedyś miałam bardzo. I gdyby kilka lat temu ten kolega zapytał się, gdyby była taka sama sytuacja i gdyby on zapytał mnie o to, czy ja dalej mam takie zawiechy kilka lat temu, to on po prostu by mnie wtedy uraził, ja bym poczuła się urażona. Te pytanie by mnie dotknęło, bo ja wtedy nie lubiłam siebie. I ja po tym pytaniu bym poczuła się źle ze samą sobą. Zaczęłabym siebie oceniać, krytykować. Zaczęłyby się myśli w mojej głowie, w moich odczuciach, dlaczego ja taka jestem. Boże, to było widać, że ja wpadam w ten swój świat, że ja mam te zawiechy. I po prostu zaczęłabym to kwestionować, zaczęłabym oceniać samą siebie, źle bym się czuła ze samą sobą. Jego pytanie by mnie uraziło, dotknęło, zraniło. Poczułabym się mega źle ze sobą i na pewno bym zmieniła temat. Na pewno powiedziałabym mu, nie, nie, ja taka nie jestem, nie, no co ty, ja już jestem dorosła, jestem poważna, jestem normalna przecież. Tak bym na pewno zareagowała kilka lat temu. A wczoraj zareagowałam tak, jak powinnam, tak jak po prostu ta moja wczorajsza reakcja utwierdziła mnie w przekonaniu, że ja akceptuję siebie w pełni. I te cechy, które kiedyś nie lubiłam, nienawidziłam, ja je lubię, akceptuję. I tak naprawdę ta cecha charakteru dzisiaj, którą akceptuję, lubię, kocham, ona tak naprawdę daje mi wielkie dary w życiu. Dzięki niej ja się rozwijam, ja mam cały czas możliwości, ja cały czas zawodowo, bo tak naprawdę te moje zawiechy całe, one tworzą moje całe życie zawodowe. Ja kocham tą część siebie, tak naprawdę daje mi wielkie możliwości. Ja dzięki tej cesze dopiero wiem teraz, że dopiero ta cecha wniosła w moje życie, ta cecha wnosi w moje życie piękno. Dzięki niej ja po prostu jestem sobą. Tylko jeżeli ja patrzałam całe życie na nią pod kątem oceny, krytyki, Boże, dlaczego to jest takie, dlaczego ja jestem taka. Bo jeżeli my to oceniamy w sobie, tą naszą cechę charakteru, osobowość, jakąś część siebie, to ona zawsze w jakiś sposób będzie nas niszczyć, bo jeżeli my oceniamy coś w sobie, to to musi działać na nas źle. Zawsze tak będzie.
A jeżeli my ją akceptujemy, lubimy, kochamy, to działa odwrotnie na nas, czyli zawsze działa dla nas dobrze, ona nam daje wielkie możliwości, gdy ją zaakceptujemy, pokochamy. Ona się przemienia nagle w piękny kwiat i daje nam piękne dzieła do tego życia. I jak mówię, to wnosi w moje życie <clears throat> tak naprawdę ta część mnie. Dzięki niej stworzyłam tą stronę, dzięki niej prowadzę te sesje z Wami, dzięki niej robię wglądy w Was, dzięki niej cały czas się rozwijam, tworzę, piszę, mam wielkie plany, więc po prostu ona daje mi, naprawdę mogłabym wiele o tej cesze mówić teraz w sposób inny, pozytywny, porównując tą cechę do kiedyś, do tą cechę z przeszłości, jakiej nie lubiłam, nie akceptowałam, to naprawdę źle to na mnie wpływało. A teraz jest po prostu zupełnie co innego. Więc ja zachęcam Cię, żebyś Ty przyjrzał się sobie, tej swojej cesze charakteru, osobowości, tej części swojej, której nie lubisz, nie akceptujesz, chcesz wygonić ją z siebie, tak jak ja kiedyś. Najpierw się przyjrzyj tej cesze i postaraj się w pierwszym kroku, który jest najważniejszy, zaprzestać oceniać tego w sobie, kwestionować. Zaprzestań chcieć wyrzucić tej cechy z siebie, jak ja kiedyś chciałam. Tylko niech pierwszym krokiem będzie dla Ciebie to, że zamiast krytyki i oceny tej cechy charakteru, osobowości czy zachowania Twojego, zacznij ją akceptować, czyli patrzeć na nią w sposób taki, okej, to jest we mnie, ja taka jestem, ja taki jestem, ja to mam w sobie. Ja to mam. I z takim poczuciem, okej, to jest, to takie jest. I nie chciej tego zmieniać. I zaprzestań w pierwszym kroku to krytykować, oceniać, chcieć wyrzucić z siebie. Tego nie rób. Tylko patrz na to i powiedz temu, okej, to takie jest, ja taka jestem, ja taki jestem. I nie miej do tego złego uczucia, tylko przeciwnie. Zacznij mieć do tego, do tej części swojej dobre uczucie. Patrz na to z uśmiechem, a zobaczysz, jak bardzo, bardzo zmieni się Twoje życie. Bo jeżeli my oceniamy tą część siebie, to nigdy nie pójdziesz do przodu w swoim rozwoju. Zawsze będziesz w tym samym punkcie życia, bądź nawet zaczniesz się cofać. A Ty chcesz iść do przodu, chcesz zmieniać swoje życie na lepsze, piękniejsze. A żeby to się stało, musisz zaakceptować tą część w siebie. Powiedzieć jej, okej, ja taka jestem, ja taki jestem i to jest okej. I zacząć mieć do tego dobre nastawienie, dobre uczucie, dobre spojrzenie. Więc powodzenia.